Witam Was bardzo serdecznie, ja jestem Mistrzu, a to kolejny odcinek z mojej serii Zagrajmy w Diablo dwa Middle Earth. Poprzednio przechodziliśmy cmentarz, także kryptę i mauzoleum. Ponadto pokonaliśmy wreszcie zimnego kruka, który tu pewnie nazywa się inaczej. Broń została wzmocniona, dodano jeden klejnot, rubin, dający piętnaście procent do odporności na ogień, a także tyle samo punktów obrażeń. Pierścieni nadal nie ma, nie było żadnych przyzwoitych. Amulety tutaj są do sprzedaży za pięć tysięcy sztuk złota każdy, więc bardzo dobrze. To też nie zostało zmienione ze względu na obronę, której na razie mam sto trzydzieści dwa, a po okrzyku sto sześćdziesiąt pięć, więc niby niewiele więcej. Jest też pomocnica, która ma zbroję z czterema punktami witalności, osiemnastoma punktami obrony zależnymi od poziomu postaci, hełm z dziesięcioprocentowym zmniejszeniem obrażeń w pewnym sensie i łuk dający osiem punktów życia za pokonanie przeciwnika, a także dwa punkty do stałych minimalnych obrażeń. O, odporność ma po dwadzieścia osiem, ja najwięcej na ogień mam czterdzieści sześć, na zimno zero. Możemy więc zaczynać przechodząc tutaj, idąc na kamienne pola. Oczywiście okrzyk działa tutaj nie za długo, gdyż niewiele ponad pół minuty. Mini Kiriat. Tutaj wszystko na raz powinno iść. Myślałem nad może zrobieniem z tego barbarzyńcy typowego wojownika, natomiast bardziej lepiej by to było wykonać, zastosować przy modzie Spirit of Diablo albo Diablo trzy.
Natomiast może tak będzie. Zawsze są dwuręczne. Jeszcze nie wiem, to w każdej chwili można zmienić. A to lepsze bronie, które zalegają. Zwiększamy poziom umiejętności, obrona nieznacznie wzrosła o około dziesięć punktów. To jest krótki łuk, więc pewnie kiepski, tak. Złota jest niewiele, ostatnio się pozbyliśmy, hazardując. Udało się uzyskać dobre rękawice z obroną i innymi wartościami. Sporo też tutaj do podwójnego uderzenia premii mogłoby być. Zaraz kolejny poziom siódmy już, który normalnie zdobywa się przy Mrocznej Kniei czy Czarnych Moczarach. Księga się raczej nie zmieniła. Już mam dwa kamienie, o nawet trzy, a jeszcze rubin gdzieś był. Ale tu za ogień piętnaście, a w tym miejscu tylko dziesięć. No tak, to samo. W zadaniach się pojawiło. O, jest przedmiot magiczny, wypada go wziąć. Kusi Players osiem, ale to pierwsze przechodzenie, więc tam ma być jak najbardziej naturalnie. Skrzynki nie zauważyłem. Przy składaniu mieczem. Niby dobre, ale tu wyższa obrona i odnowienie życia może będzie w sprzedaży warte kilka setek. Przeciwnicy są pokonywani, chyba tu będzie jaskinia wewnętrzna, typowo wejście, gdyż nie widać typowego zabudowania. O, nie, myślałem, że to boss, ale nie.
Tu jest natomiast wnętrze mapy. Dziwne, że jeszcze żadnego bossa nie spotkaliśmy. To jest ciekawe. Pomocnica ma poziom piąty, a szósty. Chyba ma blokadę. Na niektórych modach ten sam można uzyskać. W przypadku najemnika. Co postać. Tu coś innego, bez żadnych premii. Dziwne, że tyle wypada barbarzyńcy, dla barbarzyńcy, jak jestem barbarzyńcą. Może typowe przedmioty klasowe po prostu. Wykrywają, jaka postać jest w grze. Tak też można się poruszać na niektórych modach, tak jak tu się biega, normalnie się chodzi. Z taką prędkością. Pomocnica gdzieś się zapodziała. Na razie nie jest mi niezbędna. Jeden był silniejszy od innych. Mamy poziom. Mam taką regenerację dobrą. Nawet jakbym stał się nie ruszał, i tak by mnie nie pokonali. O właśnie poziom, ciekawe tu jaki boss będzie. A tutaj myślałem, nie miałem dwustu witalności ponad, chyba było dwieście jeden. Natomiast jeszcze trzeba. A tu też mogę zresetować? A nie, tu akurat zresetować nie mogę.
Ciekawa sprawa. Więc trzeba uważać. Tu mogę podwójne uderzenie zdobyć, a nie trzeba dodawać jednak punktów. Na razie nie mam dobrej broni, mogę zrobić gorszą. Ze względu na to, że tu jest co prawda piętnaście i... A przed chwilą tu jeszcze chyba jeden był, tu jest dziesięć. Jeszcze był piętnaście, na razie się wstrzymajmy. Zwykły atak również jest dobry. W miarę zwykli przeciwnicy, lepsza zbroja to się zobaczy. Yy, myślałem, że coś ciekawego. A tu zwyczajni. Chociaż boss może być silny. No nawet trochę jest. Nie taki, nie tacy jaki słaby jak inni. Jeszcze gdzieś tu powinni być ci, co się rozpierzchli. Uciekł zwycięstwo. Korzystamy z kapliczki doświadczenia. Nie używając mikstury regeneruje się. Tu nikogo więcej nie ma. Amulet pięć tysięcy. Tu już więcej nikogo nie widać. Niestety tu w miarę standardowi przeciwnicy. Nie było nic wyjątkowego jak w przypadku szamana. W krypcie czy tam mauzoleum. O, kolejny.
To akurat zwykły przeciwnik. O, dobrze, że ci. Póki mam doświadczenie, to będzie zaraz pół poziomu. No niestety już znikło. Przed samą końcówką walki. Przeciwnik pokonany. Dwóch włóczni to chyba nie wezmę, chociaż się mieszczą. No jednak cztery, a dziewięć czy dziesięć rzędów to spore zwiększenie. Dobra mikstura. Nadal nie ma przejścia. Może to jest jakoś inaczej? Też gdzie indziej by mogło być, jak nie tu. A punktu nawigacyjnego też nie widać. A musi być.
I am overburdened.
pięćdziesiąt cztery. Co tu jest? Znajdowanie mikstur. Nawet ciekawe, ale tu mam lepiej i lepszą regenerację. Trzypunktową, niemniej jednak do sprzedaży może być. Ale gdzie tu dalej trzeba iść? Nie wiadomo. Może gdzieś tu na środku? Są dwa elementy. Jest. Jeden jest drugi obok. No i teraz jednak trzeba posprzedawać. Niewiele za to.
Ale za amulety będzie sporo. O, już teraz są po pięć tysięcy. A tak chyba za więcej być nie mogą. Można jednak zobaczyć. Jak widać tutaj sporo odporności też. Bardzo dużo tu natomiast siła to się sprzeda. Kolejno. Tutaj jak widać jest zbroja, której też się pozbywamy. To może być dobre, ale pięć tysięcy jest lepsze. Teraz może pierwszy pierścień. sześć do many również nie. Raczej nie będę korzystał z podwójnego uderzenia, a może właśnie jakiś tutaj... O, co to jest za umiejętność? Zaraz zobaczę na szósty poziom. Nie widzę tutaj, co to może być. Nie wskazuje mi. Ale to chyba dopiero później daje bonus. O dziesięć do witalności, ale trzydzieści tysięcy. I są też inne możliwości.
Good evening.
To już dwadzieścia jeden. Aha, mamy taki. Można próbować już to powoli budować, natomiast jeszcze nie mamy takiego na trzy miejsca. Trzeba by go spróbować uzyskać. Może tutaj będzie. O, tego jeszcze nie było. Odporność zależna od poziomu postaci. Minus dwadzieścia trzy do obrony przeciwnika przy ataku. Ciekawa właściwość, nie wiem jak funkcjonuje. Tu już jest, pojawiło coś lepszego. I tu nadal nie ma ciekawego miecza. Można się naprawić. Ciekawy pas. Teraz co innego.
Otarcza czterdzieści obrony wymaga trzydzieści, a tu mam czterdzieści osiem. Też odporność zależna od poziomu postaci. Trzy miejsca. Tu lepsze, natomiast mnie najbardziej interesują bronie. Tu jest trzy, ale sejmitar, no nie jest dwa. Niewiele słabsze to obrażenia. Tutaj są dwa, a mogą być trzy, jak widać, chociaż jest to niby niemożliwe. Tu nie ma łuku. Czy tam był łuk? Może jeszcze pohazardujemy, bo nie ma co zaczynać następnego odcinka teraz. Tu jest szybka, no to byłyby najwyżej dwie. Do podwójnego uderzenia. Ale tu nie ma takiego przeciwnika, żebym potrzebował z tego korzystać. Chociaż może jednak. Odporność też mi zapewnia tutaj na błyskawicę, ale mi chodzi... Już to była odporność na zimno piętnaście, obrażenia pięć mniejsze, no to co? A jakaś by była. A tak wyjdzie tu i będzie mniej, tak będzie. I tak to się zamieni, ta broń będzie wiodąca, ta mniej. Tu się da podwójne uderzenie, które będzie tutaj, to pod F jeden, to pod F dwa. A tak dwadzieścia procent, ale chyba dodatkowy. Tak, dodaje mi. Już obrażenia wzrosły. A z hazardu miałem zobaczyć co też ciekawego, ale już czas, a zatem myślę, że wam się podobało. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, łapkujcie. Ja byłem Mistrzu i się z wami żegnam. Cześć!